Witajcie kochani, przed Wami równania w zadaniach tekstowych. Zaczynamy. Suma liczby x i liczby o siedem od niej mniejszej wynosi osiemdziesiąt pięć. No i oczywiście mamy zapisać równanie i rozwiązać. No to słuchajcie, zaczynamy jeszcze raz. Co to znaczy, że ma być liczba o siedem od niej mniejsza? No od kogo? No wiadomo, od naszego x. O siedem mniej. Tutaj muszę Wam powiedzieć, że jeżeli pojawia się literka O, no i oczywiście mamy więcej, albo drożej, albo wyżej, czyli coś, co powoduje, że no gdzieś wzrastamy, wtedy mamy dodawanie, a jeżeli pojawia się słówko, słówko mniej, taniej, niżej, no to odejmowanie. Ale oczywiście wszystko zależy od kontekstu, w jaki sposób to przeczytacie, więc tu, moi drodzy, ostrożnie czytamy zadania, no i oczywiście myślimy, na pewno literka O będzie kierowała nas do plusa i minusa. No to zobaczmy u nas z kontekstu zdania, co tutaj wynika. Po pierwsze mamy dwie liczby. Jedna liczba jest dobrze znana, a raczej nieznana, bo to jest x. Ok, czyli mamy tą jedną liczbę. Ta druga liczba to jest o siedem od niej mniejsza. No to to jest ta druga liczba. No i teraz musimy to po prostu symbolicznie zapisać. Jeszcze pojawia się jedno słówko. Tym słówkiem jest suma. Czym jest suma? Suma jest to wynik dodawania, więc oczywiście na środku jest plusik, bo to jest wynik dodawania. Liczba x jako pierwsza, a na drugim miejscu ląduje liczba o siedem od niej mniejsza. Czyli tutaj ewidentnie mniejsza wskazuje na minus, czyli x odjąć siedem. No i oczywiście to wszystko równa się osiemdziesiąt pięć, a skąd my to wiemy? Ponieważ słówko wynosi jest oczywiście znakiem równa się. No dobrze, słuchajcie, jak już wszystko mamy opanowane, no to pamiętamy z filmiku o równaniach, że należy przenieść na drugą stronę intruzów, czyli hop, siup, minus siódemka na drugą stronę. Tutaj dostajemy po prostu dwa x, bo jak widzimy x plus x, czyli dwa x i na drugą stronę osiemdziesiąt pięć, zmiana strony to zmiana znaku, czyli plus siedem. No i podsumujmy. dwa x równa się osiemdziesiąt pięć plus siedem mamy dziewięćdziesiąt dwa. No i oczywiście musimy teraz podzielić przez tą liczbę, co stoi koło x, czyli przez dwójkę. No tu zostajemy z x, a dziewięćdziesiąt dwa podzielić na dwa to jest po prostu czterdzieści sześć. No dobrze, to wróćmy do naszej odpowiedzi, czyli to jest ta nasza jedna liczba, ona wynosi czterdzieści sześć. Natomiast druga liczba To jest o siedem od niej mniejsza, czyli x odjąć siedem, czyli tu należy zapisać, że to jest czterdzieści sześć odjąć siedem, co oczywiście dostajemy trzydzieści dziewięć jako wynik. No dobrze, no to słuchajcie, jeżeli już mam rozwiązane zadanie, należy napisać odpowiedź. Tak zapisana odpowiedź kończy nam oczywiście zadanie. Jedźmy do kolejnego. W kolejnym suma trzech kolejnych liczb jest równa dwieście pięćdziesiąt osiem. No po prostu suma, my już wiemy, że jest to wynik dodawania. No dobrze, ale słuchajcie, tu nie jest powiedziane, jakie te liczby są, więc tutaj przyjmijmy, że są to liczby naturalne. No bo oczywiście to zadanie wzięte jest z pewnego zbioru i jak wiemy, nie do końca tu jest dopisane, jakie to liczby są, więc ja dopowiem. Są to liczby naturalne. Kolejne, no to jeżeli, słuchajcie, kolejne mają być, no to jak weźmiemy dwójkę, to kolejną jest trójka, kolejną po trójce jest czwórka i tak dalej. Więc o ile się różnią te liczby? No wiadomo, że różnią się o jeden, czyli kolejna, żeby powstała, dodajemy jeden. No dobrze, to jest bardzo ważna, słuchajcie, informacja. Dlaczego? No bo przyjmijmy, że pierwszą szukaną liczbą jest po prostu x, czyli zapisujemy x myślnik pierwsza liczba. No jak ma być kolejna, no to musi być x plus jeden, bo zmieniamy się o jeden. Czyli kolejną jest to x plus jeden, to jest nasza druga liczba i zapisujemy. No i oczywiście została nam jeszcze trzecia liczba, jest to po prostu x plus dwa. Dlaczego? No bo do jedynki muszę jeszcze jedną jedynkę dołożyć i wtedy staje się x plus dwa. No i to jest nasza trzecia liczba i zapisujemy. No i mamy już tak zwaną analizę zadania zrobioną. No, oczywiście ktoś nie, jak nie lubi pisać, może też sobie rzymskimi zapisać pierwsza liczba, druga liczba, trzecia liczba. No ale to tylko po to, żeby sprawdzający też wiedział, kim jest po prostu ten x. No dobrze, przejdźmy do zapisania tego zdania. Suma trzech kolejnych liczb. No dobra, już suma, no to wiemy, że musimy to dodać, czyli x, pierwsza liczba, dodać x plus jeden, druga liczba i dodać x plus dwa jako liczba trzecia. I równa się, tu mamy zapisane słówko, jest równe dwieście pięćdziesiąt osiem. No i oczywiście tutaj jeszcze raz kolorkami. No dobrze, no to słuchajcie, mamy intruzów, jedynka i dwójka jako intruzy przenosimy na drugą stronę, a te wszystkie x dodajemy. Mamy po prostu trzy x. Na drugiej stronie mamy dwieście pięćdziesiąt osiem i zmiana strony to zmiana znaku, czyli minus jeden, minus dwa. Jak ktoś by chciał, to mógłby od razu napisać minus trzy. No, oczywiście, że może. No i teraz oczywiście dwieście pięćdziesiąt osiem odjąć jeden, odjąć dwa, to mamy dwieście pięćdziesiąt pięć. No i co musimy zrobić? Podzielić oczywiście na trzy.
Więc x równa się dwieście pięćdziesiąt pięć podzielić na trzy jest osiemdziesiąt pięć. Więc moi drodzy, pierwsza liczba, wróćmy sobie do analizy zadania, wynosi osiemdziesiąt pięć, no to kolejna osiemdziesiąt sześć i kolejna osiemdziesiąt siedem. No i oczywiście zostaje Wam jeszcze zapisanie odpowiedzi, bo pamiętajcie, do każdego zadania tekstowego potrzebujemy odpowiedź, więc zapiszmy. Tak zapisana odpowiedź kończy nam zadanie. No i oczywiście jedziemy do kolejnego. Kolejne zadanie. Macie już do tego zadania też rysunek, więc jeżeli mamy rysunek, no to znaczy, że trzeba skorzystać z tego rysunku. A zadanie brzmi, że mając trójkąt prostokątny przedstawiony na rysunku obok, um, wiemy, że jego obwód wynosi trzydzieści. No dobra, co to obwód? No myślę, że chyba wiecie, co to obwód, a jak nie, no to słuchajcie, słowo obwód to jest suma wszystkich boków. No to lecimy dookoła i tak naprawdę musimy pododawać te wszystkie tutaj rzeczy, które są określone jako długości boków. No to mamy tak k, dodać k plus siedem i jeszcze jedno, czyli k plus osiem. No i oczywiście to wszystko równa się trzydzieści. No dobra, no to co? Tu k, tu k i tu k, a siódemka i ósemka to intruzy, więc hop siup na drugą stronę. Więc słuchajcie, mamy trzy k równa się trzydzieści, odjąć siedem, odjąć osiem. No to trzy k daje nam trzydzieści odjąć siedem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy odjąć osiem, no to piętnaście. Więc k równa się pięć. No i mamy k. Ale no to nie koniec zadania, ponieważ mamy obliczyć długości boków tego trójkąta. No może nie jest do obliczania długości boków, ale my obliczmy, dobrze. Czyli tak, tutaj k jest równe pięć, w tym przypadku k jest równe dwanaście, a tutaj mamy trzynaście. No dobrze, no to słuchajcie, czy tu musimy dawać odpowiedź? No niekoniecznie, bo tu był rysunek i teraz jak na rysunku dajecie odpowiedź, to to już jest no, odpowiedź, więc tutaj nie trzeba odypy specjalnie. No chyba że nauczyciel będzie wymagał. No ale my nie będziemy teraz pisać. Jedźmy dalej. Kolejne zadanie. Hmm, jakiś procent tu wjeżdża. No dobra, zobaczmy, o co chodzi. Marek rozwiązał x zadań, czyli nie wiadomo ile. Okej, a Sylwia? Mm, no tam jest minus, ale to nie znaczy, że mamy odjąć, czyli tylko musimy jakby powiedzieć, że o piętnaście procent więcej. To jest myślnik, bo bardzo często już się mówią, jaki minus? Nie, nie, to nie minus, to jest myślnik. Więc o piętnaście procent więcej. No i teraz ta, ta formułka. Co to znaczy o piętnaście procent więcej? No oczywiście razem później tam czytamy, rozwiązali czterdzieści trzy zadania. No dobra, ale tu jest problem, o piętnaście procent więcej. No żeby to rozkminić, to musicie wiedzieć, że Te piętnaście procent musimy dodać, bo jest słówko, a raczej literka O połączona ze słowem więcej, tak? Czyli na pewno dodać. Do czego? Do stu procent, słuchajcie. Do stu procent dodajemy piętnaście procent, więc teraz mamy sto piętnaście procent. A jak sto piętnaście procent, no to my wiemy, że to jest jeden przecinek piętnaście. No i tego się będziemy trzymać. Więc uwaga. Sylwia tak naprawdę będzie rozwiązywała jeden przecinek piętnaście x zadań, bo to oznacza, że to nie możemy napisać jeden przecinek piętnaście ani sto piętnaście procent, tylko zawsze ten procent jest z jakiejś liczby. No a tu nie mamy liczby, tylko mamy literę, która reprezentuje jakąś tam liczbę, dlatego tutaj należy jakby do tego wyniku procent dopisać właśnie tą literę x. No i wtedy to są zadania oczywiście Sylwii. Więc teraz podsumowanie. Marek rozwiązał x zadań, natomiast Sylwia rozwiązała jeden przecinek piętnaście x zadań. No to uwaga, razem rozwiązali czterdzieści trzy. No to wiadomo, że musimy dodać Marka zadania, Sylwii zadania, no i to wszystko daje nam czterdzieści trzy zadania. No i teraz musimy oczywiście dodać x plus jeden przecinek piętnaście x, bo żadnego intruza tutaj nie mamy. Wychodzi nam dwa przecinek piętnaście x równa się czterdzieści trzy. I na koniec trzeba po prostu podzielić przez dwa przecinek piętnaście, więc dzielmy i napiszmy, jaki jest wynik. No i otrzymujemy dwadzieścia. Co to jest dwadzieścia? No dwadzieścia, moi drodzy, to są zadania Marka, czyli uwaga, Marek ma dwadzieścia, natomiast Sylwia, i tutaj jedziemy do Sylwii, musimy wymnożyć jeden przecinek piętnaście razy dwadzieścia. No i to się równa dwadzieścia trzy. Czyli dajemy odpowiedź, że Marek rozwiąza dwadzieścia zadań, a Sylwia dwadzieścia trzy. Tak zapisana odpowiedź oczywiście kończy zadanie. Oczywiście nie musi być tak zapisano, no, no ja tak po prostu mówię, ale możecie po swojemu. No dobra, kolejne, ostatnie już zadanie przed nami. Średnia arytmetyczna liczby x i liczby o siedem większej od x wynosi dwadzieścia, znajdź x. No dobra, po pierwsze, co to średnia arytmetyczna? No słuchajcie, jak macie dwie liczby, na przykład pięć i trzy, tak? To trzeba te dwie liczby do siebie dodać i podzielić przez ich liczbę, a było ich no dwie sztuki, tak? Czyli przez dwa. No to w taki prosty sposób, czyli osiem podzielić przez dwa, no to cztery. Czyli średnia arytmetyczna wynosi cztery. No dobra, to już wiemy, co to jest średnia arytmetyczna, więc teraz sobie wymarzamy, żeby nam tutaj nie kolidowało z treścią zadania. No i przejdźmy do naszej treści. My mamy no takie, że jedna z tych liczb wynosi x.
A druga? No a druga, słuchajcie, jest o siedem większa od x. No dobra, no to ta o siedem większa, ile ona będzie wynosić? No to już wiemy, że literka O mówi, że dodaj lub odejmij, ale jak jest większa, no to znaczy, że trzeba no dodać siedem. No i to jest ta druga liczba, więc uwaga, średnia arytmetyczna, robimy kreskę łamkową, można też w nawias i podzielić przez dwa, ale ja wolę z kreską łamkową. Tych liczb są dwie sztuki, tak? Czyli dwie są liczby. No to dzielimy oczywiście przez dwa, tak jak ten przykład Wam pokazywałam. I teraz dodajemy te liczby, czyli dodajemy naszego x i dodajemy tą drugą, czyli x plus siedem. No to uwaga, x dodać x plus siedem. Ok, no i ta średnia wynosi oczywiście dwadzieścia. No to żeby pozbyć się tej dwójki, należy obustronnie razy dwa. No to to oznacza, że tu mamy tak dwa razy kreska łamkowa, tu dwa. Te dwa x już sobie dodamy, piszą, że to jest po prostu dwa x. Dodać siedem i równa się dwa razy po dwadzieścia. Ok, no skąd ta dwójka? Jeszcze raz może pokażę, że to dwa ląduje tutaj i tutaj. No dobrze, no to teraz uwaga, skracamy, pyk, pyk, tu jeden, tu jeden. No i teraz co mamy? No tutaj wychodzi nam, że dwa x plus siedem równa się oczywiście czterdzieści. Na drugą stronę przenosimy siódemkę, czyli dwa x równa się zmiana strony, to zmiana znaku, czyli dwa x równa się trzydzieści trzy. Ok, no ale teraz musimy podzielić to oczywiście na dwa. Jak dzielimy na dwa, no dwa, tu mi ucieka dwójka, ok, no to wtedy widzimy, że mój x wynosi szesnaście i pół. Ok, no to dobra, no to my już wiemy, że ta nasza jedna liczba to jest szesnaście i pół. Ta druga liczba jest o siedem większa, czyli mamy siedem plus szesnaście przecinek pięć. No to tutaj widzimy, że to jest dwadzieścia trzy i pół. No okej. No nie, nie musiałam tej drugiej liczby pisać, bo tutaj znajdź x, czyli tego x już tutaj znaleźliśmy. Yy, więc tylko możecie dać odpowiedź O D P, jak ktoś pisze znajdź x, no nie to, że palcem pokażecie, gdzie jest ten x, tylko że po prostu x równa się szesnaście i pół. No i mamy koniec. I tak naprawdę już koniec dzisiejszych zajęć ze mną, a ja bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę i oczywiście życzę samych piątek i szóstek na sprawdzianach i do usłyszenia już niedługo. Do widzenia!